Cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać pompkę do wody firmy Parkside. Jest to pompka na 12 V. Tak wygląda sama pompka. Mam ją od miesiąca, dlatego teraz robię film, bo chciałem być pewien tego, że opowiem jak najbardziej właściwie o tej pompce, no, o samych jej zaletach. Tu widzimy zaworki do wody i zaworek zabezpieczający tam z tyłu. Tutaj mamy body, zamyka się w nim bateryjkę, w tym przypadku 4 Ah. Cały zestaw chodzi na 12 V. Bardzo fajna pompka. Posiada panel kontrolny, na którym widać stan naładowania baterii i czas, w którym ma pracować ta nasza pompeczka. Tak ją słychać, kiedy pracuje. Zatapiam pompkę w baniaku pojemności 1 metra sześciennego. Teraz następuje uruchomienie, no i słychać już jej pracę. Teraz będzie widać, jak daleko sika na takim wąskim strumieniu. Proszę zobaczyć, że to jest zupełnie przyzwoite, około 6 metrów. Ma moc, ciągle sika jak trzeba. O, może źle pokazuję, ale teraz już lepiej. O. Teraz taki strumień szeroki. Do delikatnego zraszania w zupełności wystarcza. O, tu mi się trochę zapowietrzył wąż ze względu na to, że ją odłączyłem na sekundę, ale tak sika na około 2-2,5 metra. Tak więc pompka Parkside do prac ogrodowych polecam z całego serca. Hej!